Hejka kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj jedziemy sobie na pierwszą jazdę na nowym koniku, czyli na Vision. Więc zapraszam was do odcineczka. Teraz wam jeszcze tylko pokażę, co ma na sobie ubrane. Takie kolorowe wędzidełko, to ogłowie najnowsze i taki naczółeczek z kryształkami i my już lecimy. Dzisiaj strasznie pada i w ogóle jest taka pogoda mega, mega średnia, ale mam nadzieję, że uda mi się coś sensownego nagrać.
I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
Ogólnie to siedzę sobie już na Vision i w pierwszym odczuciu jest bardzo spokojny. Jakby nie wierci się przy wsiadaniu ani nic, więc to na plusik. I stępik też ma taki niesztywny, taki luźny i jest wygodny dość, jest też dość wysoki. No, dzisiaj będzie taka jazda sprawdzająca, czyli może jakieś ewentualnie drążki albo małe skoczki, ale dzisiaj mamy na lążowniku albo takim okrągłym placu, więc ewentualnie później na koniec zejdę sobie na te drążki. Tutaj przechodzimy już na moją narrację. Ogólnie Vision jest mega, mega taki energiczny, nie zatrzymuje się, dobrze działa na pomoce. Naprawdę plusik dla osoby zajeżdżającej go. Bardzo dobrze skręca, przechodzi, co też zaraz będziecie widzieli z chodów, większe, mniejsze, to jakby nie stanowi dla niego problemu. A skoki to zaraz zobaczycie. O, tu właśnie zatrzymanie, ruszenie. No, także wydaje mi się, że to będzie naprawdę bardzo przyjemny konik. I ma on także bardzo taki kus wyciągnięty do przodu, jak można zauważyć. A o coś właśnie takiego mi chodziło, ponieważ wszystkie, no prawie wszystkie, dużo z moich koni ma właśnie z tym galopem problem. I także lotne zmiany nogi, no to tu bardzo dobrze też reagował. No i jakieś zakręty i tak dalej. Też wszystko super. W skokach też jest naprawdę bardzo taki... Umie wyczuć sobie tą przeszkodę, jakby wie, na ile ma się postarać, więc to na pewno na plusik. Tutaj jeszcze skoczek od boczku. Tak, i to są moje małe skoczki, czyli 80 centymetrów, czyli nie małe, no ale dobra. Chciałam przetestować maksymalnie możliwości tego konia, oczywiście w granicach jego dobra.
Tu jeszcze zrobiłam taki szereg, czyli na początku drążek, później taka niska przeszkódka, taka belka, taki balot ala, a później taka jeszcze mała stacjonatka. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanko. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Tam wam w międzyczasie coś poopowiadałam. I życzę wam wszystkiego dobrego. Ja się już z wami żegnam. Wpadajcie na mojego TikToka, który zmienił nazwę na kht.shelvy i na mojego Instagrama, gdzie czasami też coś wstawiam, więc kto chce, to zapraszam jakby śmiało. No, ja was żegnam serdecznie, buziaczki i pa pa, widzimy się w kolejnym odcinku.